Shawty look good in the moonlight.
All these pussy niggas so bad, my
Moonlight, moonlight. Get white, tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight. Get white, tripping, get your Mariah. Shawty look good in the
Słuchajcie, nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale pod pierwszym filmem zostawiliście tyle łapek w górę, tyle wyświetleń i tyle wyświetleń, czy tam subów, nie pamiętam, że to jest jakiś szok, słuchajcie. Więc zagramy sobie Counter-Strike Global Offensive. W skrócie pogramy sobie w CS-a, także widzimy się w CS-ie. Okej, jesteśmy, także zagrajmy sobie jakąś rundkę. O Jezu, poczekajcie. Jak to ściszyć? Menu ustawień. Poczekajcie, dźwięk. Głośność ogólna. Dobra, nie chce mi się tego ustawiać. Ja to po prostu tak zrobię. I zagrajemy sobie w grupę Delta. No, także widzimy się w gierce. Dobra, słuchajcie, jesteśmy. Ja wybrałem tutaj team terrorystów. Dobra, jedziemy. Poczekajcie, kupię sobie coś, a nie stać mnie, okej. Dobra, poczekajcie. Ja sobie... Bo tutaj typy będą coś gadać. O nie, nienawidzę tej mapy, ale dobra. Nie no, serio, ta mapa jest... Dobra, schowajmy się. O, leżę. Dobra. Dobra, tutaj tak mnie chłop zabił. Mhm. Szybko kończyć tę rundę, bo ja chcę sobie teraz pograć. Dobra. I policjanci mogą to przegrać, chociaż mogą też wygrać. Sorry, jak słyszycie jakieś piosenki w tle, ale moja mama słucha. Jest zakochana, mówię wam, w piosenkach. Szybko. Ej, policja, ej, te antyterroryści mogą przegrać. Ja ich policjanci nazywam, ale okej. Dobra, tutaj typeczek chyba snajpi. Dobra, sprawdźmy, jak to wygląda mniej więcej z jego perspektywy. Wyobraźcie sobie, że to ja gram. Tester.